Normalnie można dołożyć. Jaki mam tył?
Wybitny.
Ja nie widzę, jaki mam tył.
<laughs> Wiem.
Jaki mam tył? Klipa se zobaczę, jak zrobią.
Karionerek! Karionerek! Podchodzę tylko, siemanko, siemanko, karionerek! O
Siemano Karioner. Siemanko. Siema.
A, to ty długi.
<laughs> Siema. Ty słuchaj, bo nie wiem, co ci napisali na czacie, ty, ale ja tam nie...
Że kosę chciałeś
Ta, że kosę ci wbić. Nie, ja chciałem się zapytać, bo ostatnio...
No, to gówno.
Idź do Maka, do Maka. Dobra, to idę do Maka. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
A pani co? To mnie... Pani nagrywa mnie.
Siebie nagrywam, proszę panią, proszę się uspokoić.
Nie, nie nagrywasz, k***. Będę brudny tylko. Bo...
Ja cię mocno odklejka, co?
<laughs> Witamy w Żabce na dworcu centralnym w nocy.
Przecież byliśmy u Hani na koniach i jeździłem. Ale poszedłem jeszcze raz tak chętnie. Jezu. Wszystko w porządku?
Nie wiem.
Nie, chyba jest okej, nie było tak mocno.
Kurde, wrzuciłam 5 zł, a ja chciałam zostawić ten szampon. Jeszcze 2 minuty, to nie wiem, chyba nie zostawiam. Chyba damy coś innego.
Jak nikogo nie potrąciłem, co to ma być?
Jak tak ty? Jak ja nie kończę, ty k***wa przygłupie. Tobie coś nie pasuje.
Nie no, tobie wszystko nie pasuje.
Ej, zakład że innemu? Zakład że innemu?
No przecież to jest sytuacja z zielonymi, z groszkami.
No, no. Patrz.
Miałaś kiedyś squid?
Miałam, robiłam, miałam i wszystko.
Ale jakiś facet się doprowadził normalnie do squid?
Nie, ja sama. Oni nie potrafią tego robić.
No oni nie potrafią. Nie miałam niestety.
Słowa nawet potrafią bardziej rozpalić niż...
Lubisz kur... Lubisz kur... Lubisz kur... tą otoczkę? Słuchaj, wiem, że to lubisz, wiem, że to lubisz. Wszystko okej?
Boże! Lubię to, ale nie tak...
O! Dzisiaj będzie taki taka torpeda dzisiaj będzie.
Super light deck profilowany. <laughs> Nice cheese.
Ała. No Dasek, wczoraj ci podrzuci. Ła.
Dobrze, dobrze go!
Ała. Ale słodki jesteś, jak się zapinasz.
Już wystarczy.
Napad na mnie.
Opatrz go jeszcze, żeby tu nie zszedł nam.
Dobra.
To tyle? Czy ktoś jeszcze?
Dobrze, dobrze go, dobrze go.
Już, spokój, spokój.
Kurwa.
Macie.
Jo, zostawcie naszego kolegę czarnoskórego.
Pyk, patrz co robi. Patrz. Oj!
Śmiecia! Szykuję! Szykuję!
Jaki kurwa fart!
Genitalia? Tylko chyba trzeba odsłonić. I musisz szatek królewiczu podwinąć, bo nic nie będzie widać. A. O kurwa, ale ma ramiona szerokie. <laughs> Jezus, no szerokie ma.
Dobra, bierz to, bierz tą piłkę. Szklankę, no! Szklankę! Nie wytrzymię, kurwa!
Nie gramy już w FIFA. Co?
Jezu.
No chodzi o to, że najprostszy simple calls są nieudane. No za każdym razem to! Czemu mamo chodzi w bocie? Powoli zaczyna mnie już czemu ta łajza stoi tu? Ten dostaje takiego gapa od Anki, bo jako Lux, mamon jest na bocie! O chodzi! O chodzi! Czemu mamon jest na bocie? Czemu mamon jesteś na bocie?
Mówią, że Maretka mają rację. Wejdę w twojej głowie. Będę, baby, wejdę, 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 baby. Będę w tobie wszędzie. Nie mogłaś posłuchać.